Szczęść Boże, nazywam się ojciec Marek Krzyżkowski, jestem redemptorystą. Na co dzień posługuję tutaj na Podgórzu w Krakowie. Bardzo się cieszę, że mogę do Was kilka słów skierować. Dzisiaj chcemy sobie powiedzieć, czy właściwie ja chcę Wam kilka słów powiedzieć, a Wy jesteście skazani na to, żeby posłuchać tych słów, ale myślę, że też to Was też jakoś zmobilizuje, zaprosi do, do wspólnej refleksji. Mamy mówić o temacie, który jest bardzo wpisany w nasze ludzkie życie, w nasze człowieczeństwo. Mamy mówić o grzechu. Kiedyś takie zdanie przeczytałem, które tak bardzo jest związane może i z Krakowem, w takim bardziej, w bardziej takim symbolicznym znaczeniu, ale też i na poważnie, że grzech jest czadowy. Bo tak jak czad zabija i niszczy, tak samo grzech w naszym życiu zabija nasze życie i niszczy. I dzisiejszy temat też tak brzmi, że grzech, który niszczy wszystko. Grzech, który zabija, który niszczy. Ale nim do tego dojdziemy, zanim chciałbym wam powiedzieć o tym, że, że o tych skutkach grzechu, które właśnie, które, którymi są to, za, to zabicie życia w nas i, i niszczenia wszystkiego dookoła, co w naszym życiu się dzieje, to najlepiej z taką techniką kaznodziejską, jak nie wiadomo od czego zacząć, to zaczynamy od początku. Czyli żeby zrozumieć, czym jest grzech, trzeba rzeczywiście pójść do początku, czyli pójść do raju, do opisu stworzenia świata i człowieka. Kiedy Pan Bóg stworzył piękny, wspaniały świat dla każdego z nas, no lepszego nie można było sobie wyobrazić i, i myślę stworzyć, to na końcu Pan Bóg stworzył koronę, dał koronę stworzenia, jakim jest człowiek. I człowiek w raju miał wszystko. W tym raju czuł się szczęśliwy, niczego mu nie brakowało. No, taki, to, to jakby też dzisiaj mamy synonim raju, to jest coś, to jest taka przestrzeń, rzeczywistość, taki świat. Jak ktoś mówi, że czuje się jak w raju, to czuje się najszczęśliwszy na świecie. Nie chce stamtąd wychodzić, uciekać. Czasem, nie wiem, gdzieś pojedziemy na wakacje i tam się właśnie tak czujemy dobrze, pośród przyjaciół, znajomych. To jest to doświadczenie, które gdzieś pewnie jest takie wpisane w tęsknotę człowieka, takim doświadczeniu, które było doświadczeniem pierwszych ludzi w raju. I człowiek wszystko miał. Pan Bóg wszystko dał człowiekowi, a jednak człowiek mimo wszystko czegoś więcej potrzebował. Bardzo to dziwnie brzmi, ale mimo wszystko gdzieś to było. Kiedyś niedawno takie świadectwo znalazłem, nieżyjący już dzisiaj świętej pamięci ksiądz Szpak, taki założyciel takiej hipisowskiej grupy pielgrzymkowej, przy pomniku Adama Mickiewicza tutaj w Krakowie, mówił kazanie o grzechu, które brzmiało kilkanaście sekund. Że powiedział tak: Pan Bóg powiedział, człowiek dopowiedział, albo szatan dopowiedział, przepraszam. Bóg powiedział, szatan dopowiedział. I właśnie to jest jakby taka, właśnie według księdza Szpaka to jest taka definicja grzechu, nie? Że Pan Bóg nam wszystko dał, ale szatan jeszcze chciał coś dopowiedzieć, nie?
Bo grzech jest takim poszukiwaniem czegoś więcej, jest takim zagmatwaniem naszego życia, nie? Że, że Pan Bóg nam daje bardzo prostą drogę życia i daje nam proste przykazania, daje nam tak bardzo prostą, nie prostacką, ale prostą, dobrą nowinę, proste zasady życia, które prowadzą nas do szczęścia. A szatan ciągle komplikuje, chce, chce skomplikować nasze życie i tak się rodzi grzech. Przez tą komplikację, że ja ciągle szukam jakiejś komplikacji. Jesteśmy w czasie Adwentu, to kojarzymy tą Ewangelię, która, był, która tak naprawdę, to, to zdanie powtarza się przez dwie niedziele, kiedy Jan Chrzciciel nawołuje do prostowania ścieżek dla Pana Boga. Nie? Czyli to, żeby być w życiu prostym, że to życie chrześcijańskie jest takim życiem bardzo prostym i, i ta prostota nas prowadzi do szczęścia i ta prostota, ta prostota jest takim synonimem raju, nieba. No ale właśnie, grzech rodzi się, grzech rodzi się w raju. Grzech rodzi się z interwencji szatana, ale grzech rodzi się też w tej rzeczywistości, która jest też bardzo ważna. Pan Bóg, kiedy stworzył człowieka, obdarzył go mił, wielką miłością. No cały świat, który nas otacza, jest wyrazem miłości Pana Boga do nas, ale nasze życie, które Pan Bóg nam daje, też jest wyrazem miłości do nas Jego. I miłość to jest też taki synonim wolności. Jeżeli kogoś kocham, to daję komuś wolność. I Pan Bóg, dając nam wielką miłość wobec nas, kochając nas szalenie, taką szaloną właśnie miłością, to właśnie daje nam zupełną wolność, daje nam wybór, nie? To jest bardzo ważne też do, do naszego odniesienia, do naszych relacji ludzkich, które, które się pojawiają, które, które doświadczamy, że tam jest miłość między ludźmi, gdzie jest wolność, nie? Gdzie nie ma jakichś takich toksycznych uzależnień, jakiegoś sterowania drugim człowiekiem. I to w relacji, nie wiem, gdzie są ludzie zakochani, gdzie jest małżeństwo, ale też relacji dzieci, rodzice, rodzice, dzieci, w przyjaźniach. Wyrazem miłości jest wolność. I Pan Bóg właśnie tą miłość wyraża, dając człowiekowi wolność, dając wybór. Gdyby nam nie dał tego wyboru, yy, nie pojawiłby się pewnie grzech, ale, ale z jednej najważniejszej, jakby takiej fundamentalnej strony, Pan Bóg by zaprzeczył swojej miłości. Nie? Yy, dlatego Pan Bóg daje nam wybór. Nie? To, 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 to jest najważniejsze, że Pan Bóg nas nie będzie trzymał na siłę za kołnierz, za ręce, nie będzie nam zamykał żadnych drzwi, żebyśmy w coś nie wchodzili, tylko Pan Bóg daje nam wolny wybór i dlatego, że nas niesamowicie szanuje. To jest, to jest też wyraz szacunku. Czasem mówimy, że Pan Bóg nas ogranicza, nie? Że przykazania nas ograniczają, że Kościół nas ogranicza, że, że właśnie chrześcijaństwo nas ogranicza. A właśnie żadna tak naprawdę religia nie daje tyle wolności, co chrześcijaństwo. Żadne takie, powiedzmy, nie wiem, zasady życia, jakim, jakim żyje Kościół, nie daje nam tyle właśnie, właśnie wolności, nie? Co, co, co Kościół daje nam i, i, i nikt nam nie daje, nam daje w życiu wolności, jak nam daje Pan Bóg.
A zasady życia wyrażają się właśnie, są wyrazem też miłości, nie? Bo przecież je, jeżeli jesteśmy w jakichś różnych relacjach, nawet relacji rodzinnych, nie? No to zachowujemy się tak czy inaczej. Nie, nie, nie tyle, że tak musimy, nie? To nie jest jakieś napiętnowane jakimś obowiązkiem, ale wyrazem miłości, nie? Że ja, że ja właśnie tutaj szanuję swoich rodziców, nie? Dlatego, nie wiem, wyrażę to poprzez słowa odpowiednie albo gesty, nie? Chłopak, który kocha dziewczynę lub nawzajem, to nie jest tak, że on ją musi przytulić, musi ją pocałować, nie? Bo, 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 takim porad, bo to jest takie przykazanie. Nie, tylko on wyraża swoją miłość i, i przykazania są wyrazem miłości, nie? Ale jak to mówią, do brzegu, bo teraz, teraz tak chciałem was to, to troszeczkę też osadzić w pewnym takim kontekście. To, co powiedziałem, Pan Bóg powiedział, to, co ksiądz Szczep, Szpak powiedział, Pan Bóg powiedział, szatan dopowiedział, człowiek przez szatana też dopowiedział. Czy chcieliśmy coś więcej, skomplikowaliśmy sobie życie, nie? I taką definicją, najprostszą definicją grzechu, którą ja używam i którą chciałem się z wami też podzielić, to jest takie powiedzenie: ja wiem lepiej. Ja wiem lepiej od Pana Boga, nie? Bo właśnie Pan Bóg dał mi pewną wizję na świat, najszczęśliwszą wizję świata, nie? My to możemy nazywać taką uszczęśliwiającą wizją mojego życia, ale ja ciągle wiem lepiej, nie? Pan Bóg mówi mi tak, yy, żyj tak, a będziesz szczęśliwy, a ja jednak dopowiadam, wiem lepiej, ponieważ to, co Pan Bóg powiedział, to było tyle tysięcy lat temu, nie? Że Pan Bóg się nie zna na moim życiu, nie? I teraz yy, to jest właśnie ten grzech, że ja odchodzę, że, że ja nie chcę żyć tym, tym, co Pan Bóg mi mówi. Yy, my mówimy, Kościół mówi, że właśnie taką definicję grzechu, że to jest zerwanie więzi, to jest właśnie zniszczenie więzi, zniszczenie pewnej, pewnego obrazu życia, pewnego projektu życia, który Pan Bóg mi daje, nie? Cały czas szanując moje, moją wolność. To nie jest tak, że ja powiem, że nie chcę tego projektu życia, ja zniszczę ten projekt, ja zniszczę tą więź, ale to też nie jest tak, że nie wiem, Pan Bóg teraz się na mnie obrazi, nie? Że Pan Bóg, że Pan Bóg, jak to, jak to mówimy, strzeli focha i odwróci się plecami do mnie, nie będzie chciał ze mną w ogóle rozmawiać. Bo to ja, ja, ja niszczę tą więź. Pan Bóg ciągle będzie przy mnie, Pan Bóg ciągle jest mi wierny, nie? Ale to ja, ja ucinam tą więź, ja to wszystko niszczę. Ja chcę się wycofać od Pana Boga, nie? Święty Paweł nam powie w liście do Rzymian, że konsekwencją grzechu, zapłatą za grzech jest śmierć. I wiemy o tym, że ludzie w raju mieli żyć nieśmiertelnie. Kiedy popełnili grzech, to zostali wygnani z raju. I konsekwencją tego między innymi była śmierć, że umieramy, że tutaj na ziemi jesteśmy tylko chwilowo. Ale właśnie Pan Bóg jakby, jakby nie zamyka nam tej drogi, bo wiemy, że po śmierci my wrócimy do raju. Nie? Że, że, że jakby celem naszego życia nie jest śmierć. Yy, że śmierć nie jest kropką, nie jest kropką w naszym życiu, nie? Która kończy pewien etap w naszym życiu, w naszym wędrowaniu. Tylko Pan Bóg ciągle w tym raju czeka na każdego z nas, nie?
Dlatego to jest, to jest też takie niesamowite, nie? Kiedy byśmy zobaczyli Psalm sto trzydziesty, to tam właśnie ten psalmista mówi: Panie Boże, gdyby ja, tak parafrazując te słowa, Panie Boże, gdybyś pamiętał o naszych grzechach, to któż nas się ostoi, nie? Ale Ty udzielasz miłosierdzia, nie? U Ciebie jest odkupienie, nie? Obfite odkupienie, to jest taka odezwa nas, takie, takie motto życiowe nas, redemptorystów, nie? U Niego obfite odkupienie, nie? Że Pan Bóg zapomina o naszych grzechach, nie? W innym miejscu psalmista powie, że Pan Bóg nasze grzechy wrzuca w głębiny morza, nie? Że Pan Bóg nie chce pamiętać o naszych grzechach, nie? Pan Bóg chce ciągle naszego powrotu. Ale też jakby nie możemy o tym zapominać, że to nie jest takie, taka byśmy powiedzieli, łatwa miłość, nie? Że, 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 że wszystko, co w naszym życiu dzieje się, dokonuje, może tak to lepiej ująć, przynosi konsekwencje, nie? Niesie w sobie konsekwencje, nie? I to nie jest tak, że Pan Bóg mówi, że nic się nie stało. Nie? Pan Bóg nam wybacza nasze grzechy, ale nasz grzech, nasze wybory, nasze decyzje wpływają na nasze życie i przynoszą konsekwencje. Nie? I to jest właśnie katechizm Kościoła katolickiego, żeby tak mądrze zabrzmiało, żeby to było mądrze, no bo ma być mądrze, bo, bo, bo jesteście też mądrymi ludźmi, yy, przygotowujecie się do tego życia dojrzałego w codzienności, ale też w Kościele. Mówi nam, że, że grzech yy, wpływa, jakby właśnie niszczy relacje z Panem Bogiem, yy, ale też przynosi konsekwencje we wspólnocie Kościoła i też niszczy pewną relację we mnie. To nie jest tak, że ja zgrzeszę, nikt tego nie widzi i to, i to się po prostu, jak kto, kto nikt nie widzi, to jest moja sprawa. Nie? Dzisiaj też często tak mówimy, nie? Że to jest moja prywatna sprawa, moje życie. G- właśnie grzech nie jest prywatną sprawą, że właśnie grzech obciąża nie tylko moje sumienie, nie? Ale też obciąża Kościół, no i, i, i rzeczywiście jest taką raną, jest takim bólem zadanym Panu Bogu, tak dosłownie to, tak, tak mocno Kościół to nazywa. Taką raną, nie? Takim uderzeniem, nie? To jest tak, nie wiem, kogoś uderzymy, no to ktoś nam wybaczy tą ranę, nie? Ale, ale siniak pozostaje, czy jakieś limo pod okiem, nie? Czy jak się gdzieś przewrócę, gram w piłkę, gdzieś tam jadę na, gdzieś tam na rolkach i, i rąbnę gdzieś o asfalt, no to, no to zdarta rana pozostanie, nie? Mimo że mogę o tym zapomnieć. To, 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 to jest właśnie ta konsekwencja, nie? Kiedyś pamiętam taki, też chciałem się z wami tym podzielić, tak bardzo mocno mnie to też uderzyło, dotknęło. Czytałem wywiad, już nie pamiętam na jakiej stronie już, to może to też nie najważniejsze, z duchownym prawosławnym. I tam dziennikarz zapytał, prowadzący ten wywiad z tym duchownym prawosławnym, zapytał się, jaki jest największy skandal w Kościele. Nie? Dzisiaj dużo mówi się o skandalach, oczywiście tego nie banalizujemy. To zupełnie pewnie byłby zupełnie też inny temat do, do rozmowy. I ten duchowny prawosławny mówi, największym skandalem w Kościele jest mój grzech. Nie? Że mówi, to co najbardziej Mówi, że to skandal to nie jest tylko to, co jest, co, co jest na wierzchu, nie? To, o czym się mówi w mediach, nie? Ale mój grzech, to, że ja grzeszę. Mówi, bo to jest największy skandal, że, że Pan Bóg daje mi tyle miłości, a ja, a ja tak bardzo, yy, tak bardzo łatwo czy niełatwo, ale, ale odrzucam tą miłość, nie? Powiem nie, gar, gardzę tą miłością, nie? Bo, bo grzech to jest też, my mówimy, że grzech jest wtedy, kiedy ja coś robię z premedytacją, nie? Nie, że coś robię nieświadomie, nie? Ja już dzisiaj może, wybaczcie, nie będę mówił o jakichś tych podziałach grzechu i tak dalej, mniej może katechizmowo, bardziej tak ogólnie, ale, ale to niech będzie takie może takie bardziej wprowadzenie w taką pewną jakąś taką też dla was refleksję, nie? Że, że właśnie to, że ja odrzucam Pana Boga, o to chodzi w tym grzechu, nie? Że ja mówię nie i to robię z pewną premedytacją, nie? Z pewną taką świadomością, nie? Że, że, że mówię, Panie Boże, wiem lepiej, ja, ja mam swój sposób na życie, nie? I popatrzcie, to, co się dzieje w naszym życiu, pewne różne problemy, które przeżywamy i znowu bez banalizacji, nie? Ale różne rany, które sobie zadajemy, które cierpimy w różnych w relacjach też międzyludzkich, też wchodzicie w, te, w, tą, w tą sytuację jako ludzie młodzi, skąd się bierze, nie? No to jest konsekwencja odrzucenia, to jest konsekwencja grzechu, nie? Tak naprawdę, nie? To, że doświadczamy różnych jakichś takich też sytuacji w świecie, to jest konsekwencja grzechu, nie? To jest to, że człowiek sam sobie jakby stwarza świat po swojemu, nie? To, jak widzimy, jak dzisiaj też świat wariuje, przyroda, dobrze, że ta świadomość na nowo się pojawia, dbania o tą ekologię, do której też papież nas wzywa, ale ta świadomość w ogóle, bo widzimy, jak ten właśnie nawet ta pandemia, której no, też tutaj doświadczamy, gdzieś przecież wiemy, że to też jest konsekwencja ludzkiej interwencji, nie? Ludzkiego szperania gdzieś w życie człowieka, nie? Po swojemu jakby stwarzania. I właśnie dzisiaj popatrzcie też, że wydaje nam się, że potrafimy nad wszystkim zapanować, nie? Latamy w kosmos, nie? Nagle pojawia się jakaś malutka jedna, malutka, nie malutka, jeden malutki wirus, który potrafi sparaliżować cały świat, nie? To jest konsekwencja grzechu, nie? To jest konsekwencja naszych ludzkich wyborów, naszego odrzucenia tego, co nam Pan Bóg daje, nie? I żeby już dopływać do, do, do brzegu. Jest ratunek, o którym już powiedziałem, no to jest Pan Bóg, nie? Pan Bóg, który na nas ciągle czeka. Chciałbym wam zaprosić was, może dzisiaj lub w najbliższych dniach, żebyście w kontekście tego grzechu przeczytali sobie opowieść, przypowieść z piętnastego rozdziału Świętego Łukasza, Ewangelii, o marnotrawnym synu. Możecie te wszystkie trzy też przeczytać, nie? Syn, który odchodzi, nie? To, to, to jest, odrzuca miłość, miłość swojego ojca, ale ojciec nie idzie za nim, ojciec na niego ciągle czeka. Nie? I, i, kiedy, i kiedy ten syn powraca, to ten ojciec daje mu jeszcze więcej niż zasługuje. Ale ważny jest powrót, że chce wrócić. Ratunkiem z grzechu, lekarstwem na grzech jest zawsze Pan Bóg i jest, jest nasze nawrócenie i nasz powrót.
Ratunkiem na to zniszczenie, które, które, które się powoduje, które właśnie niszczymy w, w relacjach międzyludzkich, rodzinnych, w świecie, jest powrót do Pana Boga, do wizji, którą Pan Bóg nam daje w Księdze Rodzaju, nie? I przez całe Słowo Boże, nie? Kiedy Pan Bóg ciągle mówi, powróćcie do mnie, nie? Wróćcie, ja na was czekam, jestem blisko każdego z was, nie? Oto stoję u drzwi i kołaczę, nie? To jest ten ratunek na zniszczenie, nie? Jeżeli cokolwiek ci się w życiu popsuło, nie? Popsuła ci się relacja, której, którą, no, którą też opła- może opłakujesz i nie możesz się z tym pogodzić, to zanim cokolwiek jakby będziesz chciał próbować naprawić, to wróć najpierw do Pana Boga. Zacznij odbudowywać relację z Panem Bogiem. Nie? On będzie dawał każdemu z nas łaskę, będzie dawał ci łaskę, żeby, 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 żebyś już tych relacji nie psuł. Nie? To, to dzięki Niemu się dokonuje wszelkie dobro. Dziękuję Wam za dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie, za cierpliwość, za zaproszenie do, do tego, żebym coś mógł powiedzieć. Mam nadzieję, że nie popsułem, że Wam coś pomogłem. Niech to będzie taki wstęp, jakieś refleksje do zagłębienia się. Odsyłam Was się może tak na koniec, to nie lokowanie produktu, nim jeszcze pożegnamy się. Świetną rzeczą jest, to już było wydane z piętnaście lat temu, jaki jest YOUCAT, nie wiem, czy o tym kiedykolwiek słyszeliście. To jest taki katechizm Kościoła katolickiego dla młodych. To było z inspiracji Benedykta szesnastego i to jest to, co Kościół mówi bardzo mądrym językiem, jakby przetłumaczone, to tu właśnie w tej wersji polskiej, na taki język polski, taki bardziej wasz, który możecie zrozumieć. Polecam, zapraszam do tego. Też można w internecie tą treść znaleźć. Z Panem Bogiem i może gdzieś tam kiedyś do zobaczenia. Trzymajcie się.